No, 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 z tej strony Maksiulini, a dziś kolejny odcinek z Minecraft Dungeons. Rozpoczynamy grę. W drodze do obóz. Dobrze, tak, sprawdźmy, czy w centrum przygód mamy jakąś nagrodę. Nie. Eee, tu nie ma. Mam tylko jednego kupca, a na moim, jak sam gram, to mam już czterech. Tu jest, tu jest taki prezentowy, że można komuś, jak z kimś grasz, można mu zapakować jakiś przedmiot i podarować prezent. E, tutaj masz kowala normalnie, a tutaj jest kupiec, który sprzedaje luksusowe towary. Mm. Co by tu dziś przejść? Creeperowe lasy były, błot. Bagna na razie nie, bo nie mam najlepszych rzeczy. Jeszcze zbroję muszę sobie wybrać. A porządek w ekwipunku mieliśmy zbroić, tak. dwadzieścia jeden, tam ma dwadzieścia, tam ma dwadzieścia pięć. Dobra, to biorę. A, bo łuk się robi taki szary. Dobra, nieważne. Yy, mi się wydaje, że ten miecz na razie będzie lepszy, żeby zdobywać więcej szmaragdów. Eee, tak, to sobie rozbiję. To też. I ten łuk myślę, że też można rozbić. Topór sobie na razie zostawię. Mam coś u kupca ciekawego? Hmm, nic szczególnego. Kaktusowy kanion, codzienna próba. Eee, kaktusowy kanion wezmę. Bo z tego co pamiętam, to on był łatwy. Ale teraz pewnie będzie trudny, bo mam mało rzeczy.
The Arch-Illager seeks to summon armies of the undead using a power that rests deep within an ancient and forgotten desert temple.
Arcyzłodanek zamierza przyzwać armię nieumarłych. Dzięki mocy ukrytej głęboko w starożytnej i zapomnianej pustynnej świątyni. Jednak już samo odnalezienie świątyni stanowi wyzwanie.
Finding the temple, however, is an adventure in its own right, for the entrance lies hidden somewhere in this canyon, a sprawling maze of malevolent mobs and lost secrets.
Bowiem wejście jest ukryte gdzieś w tym kanionie. W rozległym labiryncie pełnym groźnych mobów i zapomnianych tajemnic. Zasil latarnię.
Ojej, już słupek. Nowy... Muszę go zniszczyć, bo on robi słupy. Nie lubię tych z laską. O! Powalony miksturką normalnie. Ojej, dużo ich. Wypierdki! Dobrze. Eee, także tak. Ojej, myszka, myszka, myszka. O. W ogóle gdzie mi pokazuje strzałka? Dobra, tu mi pokazuje, a tam co jest? Bo ciekawy jestem. Ja lubię chodzić tam, gdzie strzałka nie pokazuje. A tutaj nic nie ma. W ogóle wiem, że tu będzie ten kupiec z luksusowymi towarami, więc trzeba się rozglądać. Wiem, że on będzie gdzieś w takim, e, w takiej dróżce, gdzie strzałka właśnie nie pokazuje. Więc w tym odcinku dowiecie się, e, gdzie szukać tego kupca. I... No i ten. Posłuchajcie, w wielu misjach to morał jest taki, nie we wszystkich, bo w niektórych się to nie opłaca, ale opłaca się iść w takie właśnie dodatkowe zakamarki, gdzie strzałki nie pokazują, a można tam iść i czasem warto. Jak na razie łatwy ten kanion. Tam wskazuje... A, dobra, nieważne. Chodźcie tu, troszeczkę mobków. O, tak po troszeczku, po troszeczku tam jest w ogóle skrzynka. Kogoś tam rozdupcyło. Oj, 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 pota.
Ciężka kusza. O nie, uciekać! Uciekać! Siłka, ty! Dobra, lecimy na nich teraz. Zdobyto punkt zaklęcia, zdobyto poziom. To fajno. Okej. Może jak zdobędę już dużo, dużo kupców tutaj i na swoim świecie, na swoim save'ie takim, na mojej postaci prywatnej, to nagram. Mogę wam postaci pokazać nawet, co jest na tej postaci, co sobie gram. E, ale e, jak już zdobędę dużo tych kupców, to będę mógł nagrać taki poradnik, gdzie, e, którego kupca szukać. Myślę, że to będzie fajne. A ten knypek muszę go zniszczyć, dobra. Zasil magiczne latarnie. Do tamtej na razie pójdę. Kurczę, cwaniak się zamurował. Gówniak jeden. Ale długo nie pożyje. A nie, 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 nie! Bo bym dostał od swojego własnego T N T. Dobra, muszę się wrócić tu, bo tu chyba będzie... A wezmę sobie schabka, zjem, żeby regenerację dostać. Tu? Tak, tu jest latarnia. trzy na pięć. To jest dobry wynik. Ten kanion naprawdę jest łatwy. To taki tryb dla takich początkujących, co zdobyli już parę rzeczy, ale jeszcze do końca nic nie mają. To można sobie ten tryb odpalić, tak mi się wydaje. Bo może się okaże, że gdzieś tam zginiemy, bo nie pamiętam do końca tego kanionu. Zaraz się okaże, że jeszcze dwie latarnie musimy odpalić.
A nie, jednak nie. Musimy znaleźć świątynię. A ja coś pamiętam, że tak było. A może to w in-, innym razem będzie, jak będzie trzeba zasilić latarnię. Okej, znajdź świątynię. O, tu mam chmurę. Jestem. Okej. Oj, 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 oj! Kiedyś tu nie... Ja pamiętam, jak raz przechodziłem i nie było tych szkieletów. To jednak nie jest taki labotorujący. Ale cztery bossy naraz. Przynajmniej pasek bossa mają. Uciekanie, uciekanie, uciekanie. O, o, o. Muszę poczekać, aż mi się pota załaduje. Co prawda trochę siły zmarnuję, ale trudno się mówi. W ogóle mapę se mogę odpalić. Gdzie ja jestem? Ale mapa chyba stopuje grę, co? Ja tu jestem. Dobrze, mogę wypić potę. I lecę tam. Ale czterech naraz pokonałem, tylko potem musiałem wiać i potę. Potę, potę. Oj, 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 wybuch. Kripcio. A, tu nic nie ma, dobrze.
Pa, oni nawet do mnie nie podchodzą. Kurczę, zaraz mi się strzały już skończą. Nie mogę tak szastać. W ogóle już mi się kończą. Muszę oszczędzać, nie mogę tak szastać tymi strzałami. Mam nadzieję, że tu gdzieś będzie jakieś zaopatrzenie. Jestem przyzwyczajony do mojego save'a, gdzie mam tak ponad dwieście strzał, więc... No jak mam te ponad dwieście... O, zaopatrzenie! To, o czym mówiłem. Dobrze. dwadzieścia cztery strzały mały, czyli mamy, czyli ten pęk daje tak dwadzieścia. Okej. Dobrze, dobrze. Dwa. Oj, oj, oj. Dwa. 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 Ty, ta wędka jest nawet, nawet, nawet spoko. Dwa. Oj, oj, oj. Ktoś tu się wpakował. Ja wiem, gdzie jest ten klucz. Ja doskonale wiem, ja go w sumie nawet wtedy znalazłem przez przypadek, jak pierwszy raz przychodziłem. Ale ja doskonale wiem, gdzie jest ten klucz, on jest tu. Jak podejdę do tych wrót, to się zamkną wrota i zrespi się ten knypek, którego nie lubię, i zrespi się horda mobów. O, mówiłem, o nim, o nim mówiłem. Oj, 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 oj. Dobra. Biorę cię. Tylko muszę uważać, żeby nikt mnie nie uderzył. A będzie to ciężkie, powiem. No właśnie, bo on mi ucieka, jak mnie ktoś uderzy. To jest ciężkie z nim dotrzeć tutaj. Dobrze. O, tego knypka muszę pokonać.
Oj, teraz zasilam latarnię. I tam będzie złoty klucz. Nie zaklinaj mobów. Siema, biorę cię. Oj, oj, oj. Szkoda, że nie można odsilić tych latarni, żeby nie było. Nie uciekaj. Chodź ze mną. Dobrze, skupienie, za duże skupienie tutaj, bo już nic nie gadam. Dobra, gdzie kluczyk? Ucieka mi kluczyk. Dobra, zabić te mordziaty. Okej. Lecę z nimi wszystkimi. Dobra, nie chcę ginąć. Nie chcę ginąć. Nie chcę ginąć. Proszę, nie zabijaj mnie. Sprawdzam sobie itemki, jakie mam.
Odzysk otrzymywania obrażeń od pocisków czasami spowoduje otworzenie małego klucza strzał. Poczekajcie, ja już mogę... Nie, nie mogę potypić. Mm. Na czym ja to teraz mam? Na tej kuszy. Kusza z enchantem poszukiwacz. No nieźle, tą kuszę zostawiam. A wybuch cienia, opuszczenie cienistej formy wywołuje potężny wybuch, który zadaje obrażenia pobliskim mobom. To jest dobre. Mam potę, dobra. Wreszcie, to jakoś dłużej trwało niż zawsze, ale dobra. Przynajmniej sobie w ekwipunku pokrywałem. Mam teraz enchantowaną zbroję. Dobrze. E, pota. Dwa. Jeju, ja tak mało przyszedłem, a tu już dwadzieścia minut odcinka. A mówiłem, że no nie wiem w sumie, czy w tym odcinku się dowiecie, jak zdobyć kupca. Bo no tak trochę słabo z tym będzie. Ja tu wszystkie zakamarki pozwiedzałem? Dobra, chyba tak. W dodatku coś mi się wydaje, że to było gdzieś później niż teraz ten kupiec, więc... Więc niech będzie. Ojej, ojej, oj. Zapomniałem o zasadzie, że zawsze jak jest brama, to ona się zamyka i respi się horda mobów. O, e! Więcej ich tu! Więcej was matka nie miała? O!
Ty, knypku, o tu. Ojojoj. Nie, nie, ginę. O Boże! Skąd ich tu tyle? Trzy. Speed boost. Trzy. Speed boost. Trzy. Speed boost. Speed boost. Speed boost. Speed boost. Speed boost. Adzia, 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 adzia. Teraz wracam. Dobrze. Nowy cel. Wejdź do świątyni. O, a tu co? A tu nic. Ty, tu jest ten kupiec. Dobra, poczekaj, jak to będzie ten kupiec? Mi się wydawało, że on był jakoś dalej od tego, od tej strzałki. Jak to będzie ten kupiec z luksusowymi towarami, to kończymy. Luksusowe towary. Ej, ale ja go pamiętam, że on był gdzie indziej. Ale w sumie tu też był. To on się respi albo tu, albo gdzieś. Nie wiadomo gdzie. Dobra, ja się już z wami żegnam. Kontynu- e, dowiedzieliście się, jak zdobyć kupca i... No nie był on jakoś mega ukryty, a spodziewałem się czego innego, jakoś inaczej to zapamiętałem. No i... Bye bye.